Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Ministrze. Są taśmy z nagraniami prezesa Kaczyńskiego, są zeznania o kopercie z 50 tysiącami złotych, jest faktura, na której tak bardzo zależało premierowi Morawieckiemu, aby uprawdopodobnić popełnienie przestępstwa w tej sprawie. Są informacje adwokatów o naciskach poszkodowanego pana Birgfellnera, by zmieniał zeznania. I co? I nie ma prokuratorskiego śledztwa w tej sprawie. Panie ministrze Ziobro, to pan ma pełnię władzy nad prokuraturą. To kierowana przez pana prokuratura nawet nie przesłuchała Jarosława Kaczyńskiego, który został nagrany na tych taśmach. Politycy partii rządzącej powtarzają jak mantrę, że okoliczności tej sprawy, że zachowanie samego prezesa Jarosława Kaczyńskiego to jest oznaka uczciwości, że to wszystko spełnia wszystkie standardy, które są wymagane. Mnożą się pytania, mnożą się wątpliwości, a prokuratura zamiast działać w sposób zdecydowany, potęguje tylko wrażenie, że pan Jarosław Kaczyński jest człowiekiem wyjętym spod polskiego prawa. I jeśli to ma być oznaka uczciwości, jeśli to ma być oznaka standardów w działalności publicznej, to ja wam mówię wprost, my nie chcemy waszych pisowskich standardów działalności politycznej. Wysoka Izbo, proszę sobie wyobrazić całkowicie hipotetyczną sytuację. Co by się stało, gdyby ktoś nagrał na taśmach jednego z liderów którejkolwiek z partii opozycyjnych, gdy prowadzi rozmowę o tym, że za pieniądze, które pochodzą od zależnego od jego ludzi banku, wybuduje dwa wieżowce, z których powiązana personalnie z daną partią spółka będzie zarabiała miliony na tej spółce. I przecież prokuratura Ziobry od razu by w takiej sprawie wszczęła postępowanie, wszczęłaby śledztwo. A politycy PiS-u od rana do wieczora by mówili, że to jest absolutnie niedopuszczalne. I mieliby rację. Wysoka Izbo, w ostatnich dniach z ust prawników pana Birgfellnera dowiedzieliśmy się także, że podczas przesłuchania ich klienta odnieśli takie wrażenie, że prowadząca tę sprawę pani prokurator za wszelką cenę starała się ocenić, czy zeznania te mogą zaszkodzić komuś z PiS-u. I szanowni państwo, prokurator nie może być sprowadzony do roli politycznego sapera, który będzie badał, czy dane zeznania mogą zaszkodzić komuś z partii rządzącej, czy nie. On ma sprawdzać właśnie przedstawicieli partii rządzącej, bez względu na to, jakie ugrupowanie w danej chwili jest obecnie przy władzy. W normalnym państwie każdy prokurator ma patrzeć ręce na władzę.
Natomiast w państwie PiS każdy prokurator jest podporządkowany przedstawicielowi danej formacji rządzącej. Znaczy, trudno się oprzeć wrażeniu w tym momencie, że tak naprawdę prokuratorzy w tym momencie są bardziej zmuszani niż do patrzenia na przepisy prawa, do oglądania się na ten polityczny bat, który mają nad sobą. Bardzo trudno się w tym momencie oprzeć wrażeniu, że dzisiejsza prokuratura pod kierownictwem pana Zbigniewa Ziobry to prokuratura, która stoi na straży rządzących, a nie rządzonych. Wysoka Izbo, do dzisiaj nie ma konkretnego śledztwa, prokuratorskiego śledztwa w sprawie taśm prezesa Jarosława Kaczyńskiego. Ale za to jest zawiadomienie do prokuratury, które nakazuje ścigać i dziennikarzy, i posłów opozycji, którzy postanowili tę sprawę zbadać. Dziennikarska dociekliwość, dziennikarska, poselska rzetelność teraz będą ścigane przez prokuraturę kierowaną przez pana Zbigniewa Ziobrę. To jest tak, jakby policja zamiast nie szukała tego, kto jest podejrzany o wzniecenie pożaru, zaczynała ścigać kogoś, kto zgłosił to zawiadomienie o pożarze. To jest sytuacja zastraszania i dziennikarzy, i posłów opozycji. Wysoka Izbo, kasta stojąca ponad prawem. Panie ministrze, pamięta pan te słowa? To nie była ocena politycznej rzeczywistości. To był tak naprawdę pański polityczny plan, bo dzisiaj trudno oprzeć się wrażeniu, że stworzyliście system, w którym osoby ze środowiska PiS to są osoby, które tworzą kastę stojącą ponad prawem. Tak zmieniliście cały system wymiaru sprawiedliwości, od prokuratury po sądy, by kontrolować ten system na każdym szczeblu. Ta cała rozkręcona karuzela i degradacji, i awansów doprowadziła do tego, że wszędzie macie ludzi, którzy wam zawdzięczają albo awans życia, albo jakieś szczególne apanaże. To pan, panie ministrze, czuwał właśnie nad tworzeniem tej machiny. Nad tworzeniem tej machiny, która dzisiaj zdaje się gwarantować bezkarność, a nie sprawiedliwość. To właśnie pod pana auspicjami doszło do upolitycznienia Krajowej Rady Sądownictwa. Trafiło do niej tak wiele osób, które są w różny sposób w jakiś związane z panem, że dzisiaj nazywa się ją Krajową Radą Ziobrownictwa. To pan, panie ministrze, przeprowadził czystkę wśród prezesów sądów powszechnych, na skutek której wyrzucono 129 prezesów i wiceprezesów sądów. Połączona była ona z awansami, po których pojawiają się pytania, czy ich przyczyną nie są powiązania towarzyskie z obecnym panem ministrem sprawiedliwości. Na przykład koleżanka ze szkolnej ławy pana ministra Zbigniewa Ziobry zostaje prezesem Sądu Okręgowego w Krakowie.
To pan, panie ministrze, doprowadził do sytuacji, w której postępowania dyscyplinarne są narzędziem zastraszania wszystkich przedstawicieli zawodów prawniczych, którzy stoją niezłomnie na straży niezależności polskiego wymiaru sprawiedliwości. Pan sędzia Markiewicz, szef Stowarzyszenia Sędziów Polskich Iustitia, rzecznik tego stowarzyszenia, sędzia Przymusiński czy sędzia Tuleja, to ofiary tego mechanizmu. To pan, panie ministrze, asystował przy atakach na niezależność Trybunału Konstytucyjnego. To pan, panie ministrze, wielokrotnie podważał konstytucyjnie zagwarantowaną sześcioletnią kadencję pierwszej prezes Sądu Najwyższego. Te wszystkie działania zaowocowały tym, że zwykły obywatel będzie teraz dłużej czekał na wyrok, dłużej czekał na jakiekolwiek działania prokuratury. Wysoka Izbo, jak wszyscy widzimy, ta kartoteka działań, zaniechań, błędów pana Zbigniewa Ziobry jest bardzo obszerna. I te wszystkie wymienione powyżej działania stały się przyczyną podważenia pozycji naszego kraju na arenie międzynarodowej, w zjednoczonej Europie. Byliśmy wzorem demokratycznych przemian, byliśmy przykładem podawanym innym krajom, a teraz jesteśmy wytykani. Wytykani jako ci, którzy łamią unijne standardy, którzy wyłamują się z zachodnioeuropejskiej wspólnoty. Dodatkowo w październiku zeszłego roku to pan złożył wniosek do Trybunału Konstytucyjnego, który kwestionował zgodność z polską konstytucją traktat lizboński. I to pańskie działanie uruchomiło na dobre debatę o Brexicie, bo właśnie taki byłby skutek zakwestionowania tego jednego z bardziej fundamentalnych traktatów unijnych. I panie ministrze, na pańskie konto trzeba jeszcze zapisać jedną katastrofę dla międzynarodowej pozycji Polski. To właśnie z pańskiego resortu, z Ministerstwa Sprawiedliwości wyszła nowelizacja ustawy o IPN-ie, która zrujnowała relacje Polski ze Stanami Zjednoczonymi, z Ukrainą, z Izraelem. Wysoka Izbo, każdy z tych pojedynczych wymienionych przeze mnie powodów wystarczyłby do tego, żeby uzasadnić wniosek o odwołanie pana Zbigniewa Ziobro z funkcji ministra sprawiedliwości. Ale jest jeszcze jedna bardzo ważna sprawa, o której chciałabym przypomnieć. Nigdy nie sądziłam, że przyjdzie mi żyć w Polsce, w której ktoś może zostać zamordowany ze względu na idee czy wartości, które wyznaje. I chyba nikt z siedzących dzisiaj na tej sali nie chciałby, aby jego dzieci żyły w takiej Polsce.
Nigdy nie sądziłam, że moja kochana Polska w światowych mediach będzie wymieniana w kontekście brutalnego politycznego mordu dokonanego na oczach tysięcy ludzi. To się nie zdarzało w Polsce, ale bardzo długo w naszym kraju zło nie spotykało się z jakąkolwiek reakcją instytucji państwowych. Wszyscy w Polsce chcielibyśmy żyć w bezpiecznym kraju, ale ten klimat bezpieczeństwa został zamieniony w klimat bezkarności. Nie byłoby obecnej atmosfery, nie byłoby tych aktów wrogości, gdyby nie klimat bezkarności stworzony przez brak działań prokuratury. A to pan Zbigniew Ziobro ma obecnie pełną władzę nad prokuraturą. To on może wydać wiążące polecenie każdemu prokuratorowi. I to pan Zbigniew Ziobro ponosi obecnie pełną odpowiedzialność za każdy błąd i każde zaniechanie prokuratury. Wysoka Izbo, niedawno i Klub Koalicji Obywatelskiej, i Rzecznik Praw Obywatelskich, każdy oddzielnie, apelowaliśmy do prokuratora generalnego o wznowienie całej listy bezpodstawnie umorzonych postępowań. I co? I nic, i żadnej odpowiedzi. A lista tych umorzeń dokonanych przez prokuratorów Zbigniewa Ziobry jest wyjątkowo długa. Bo to właśnie prokuratorzy Zbigniewa Ziobry umorzyli postępowanie w sprawie aktów zgonu wystawionych 11 prezydentom polskich miast, w tym prezydentowi Gdańska, zamordowanemu. To prokuratorzy Ziobry umorzyli postępowanie w sprawie pobicia, naruszenia nietykalności kobiet, które protestowały 11 listopada 2017 roku przeciwko rasistowskim hasłom wznoszonym na tak zwanym Marszu Niepodległości. W uzasadnieniu prokurator podlegająca Zbigniewowi Ziobrze wskazała, cytuję: zamiarem atakujących było okazanie swojego niezadowolenia, że pokrzywdzone znalazły się na ich trasie przemarszu, a przemoc, cytat, nakierowana była na mniej newralgiczne części ciała. Pan Ziobro tej decyzji nie uchyli. Czy to oznacza, panie ministrze, że uważa pan, że na ulicach polskich miast można bić bezbronne protestujące kobiety?
To prokuratorzy Zbigniewa Ziobry postawili zarzuty pobitemu przez bojówki Młodzieży Wszechpolskiej działaczowi KOD-u, który po tym, jak pokojowa demonstracja w Radomiu upamiętniająca czerwiec 76 roku została napadnięta przez narodowców. Wysoka Izbo, dzisiaj w obliczu przekroczenia pewnej nieprzekraczalnej granicy, dzisiaj w obliczu śmierci należy podjąć zdecydowane działania, dać taki zdecydowany sygnał, że nie będzie zgody na nawoływanie do nienawiści, podżeganie do tej nienawiści. W tych szczególnych okolicznościach wszyscy musimy być naprawdę szczególnie wrażliwi na te wszystkie okoliczności, które doprowadziły do gdańskiej tragedii. I to nie jest moment na okopywanie się w partyjnych pozycjach. To jest moment naprawdę, bo dzisiaj jesteśmy tutaj dlatego, że reprezentujemy Polaków. Jesteśmy za ich podatki, jesteśmy za ich pieniądze. I dzisiaj jesteśmy tutaj po to, aby zagwarantować Polakom poczucie bezpieczeństwa. I dzisiaj nie myślmy jak PiS, PO, Kukiz, Nowoczesna czy PSL. Dzisiaj musimy myśleć jak ludzie, którzy po wyjściu z tej debaty wrócą do domów, spojrzą w oczy swoim bliskim, dzieciom, sąsiadom, wyborcom, którzy spojrzą także w lustro samym sobie. I każdy z nas te umorzenia prokuratury Zbigniewa Ziobry, prokuratorów Zbigniewa Ziobry, to nie jest polityka. To są suche, twarde fakty. I dzisiaj każdy z nas za siebie samego będzie musiał podjąć decyzję. Czy temu złu mówi nie, czy pokaże, że jest obojętny, a może wyrazi zgodę na to zło. A dzisiaj nie stać nas na komfort milczenia, bo rachunek za niego może być w przyszłości znów zapłacony krwią. Panie Marszałku, Wysoka Izbo, szanowni posłowie, dlatego dzisiaj ja apeluję do was o to, abyście zagłosowali za odwołaniem pana Zbigniewa Ziobry ze stanowiska prokuratora generalnego i ministra sprawiedliwości.
Dziękuję pani poseł.